Dzień dobry, drogie panny, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie z kart Tarota od dwudziestego lipca do dwudziestego szóstego lipca. Mam nadzieję, że szczęśliwie wróciliście z urlopów, a jeśli się wybieracie, to bądźcie bezpieczni, uważajcie na siebie, kochani, i bawcie się dobrze. Poprosimy o przekaz dla znaku zodiaku Panna na tydzień od dwudziestego lipca do dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście jeszcze przełożymy, jak zawsze, i zobaczmy, co też u Was, kochani, tutaj się wydarzy. Pięć kart, czytanie krótkie, kochankowie, sześć mieczy, pięć buław, królowa mieczy, o, i osiem pucharów. Hmm. Mam takie wrażenie, że w tym tygodniu mm, panny dokonają jakiegoś ważnego wyboru w życiu. Podejmiecie decyzję o, jak, o pozostawieniu czegoś za sobą, o odcięciu się od czegoś. Chociaż mam pewne obawy, czy aby nie robicie tego na siłę, bo ta piąteczka buław mówi o tarciu sił, o sporze ze samym sobą często. Więc tutaj możliwe jest też, że nie do końca zgadzacie się z tym wyborem, którego chcecie dokonać. Tak jakbyście chcieli też odciąć się od czegoś, od kogoś, tak jasno, wyraźnie, dojść do jakiejś prawdy. Może też troszkę wystawiacie się na próbę, co jest zupełnie do Was niepodobne, wiecie? Bo Wy raczej jesteście poukładane i jesteście osobami, które są rzetelne i solidne, więc tutaj rzeczywiście, jeśli ta piąteczka buław a będzie tak mm, mówiła mm, o tarciu sił, to rzeczywiście pannom może być trudno, może być trudno określić się w tym tygodniu. Ale myślę, że na przekór wszystkiemu w tej piątce buław idziecie do przodu.
Do ucieczki. Bez tłumaczenia kompletnie. Po co i dlaczego. Nie będziecie się nikomu tłumaczyć. Macie rację w sumie. Mam też wrażenie, że mm, do głosu doszła dwoistość y, waszej natury przy tej, przy tej, przy tej karcie y, kochanków. Y, I stąd ta decyzja może się właśnie tutaj y, pokazywać. Bo y, ile można wytrzymać w tym poukładanym świecie panny, nie? Czasami trzeba zrobić coś szalonego i yy, co najlepsze jest w tym wszystkim, wy macie jasność tej sytuacji. Wy macie jasność, wy wiecie, że mm, musicie zrobić coś, być może tak jak mówię, wcale się z tym do końca nie zgadzacie, ale to uchroni was przed jakimiś negatywnymi skutkami. I może ta cała sytuacja właśnie o tym mówić. Te, te wszystkie karty właśnie o tym mogą mówić. Tutaj jest też wyznaczanie sobie jakichś granic. Pomimo wszystko, pomimo wszystko uparcie pędzę, uparcie idę do przodu i nie będę się nikomu tłumaczyć. Dlaczego yy, robię to, robię to na przekór wszystkiemu i wszystkim. Bo tak trzeba, bo wiem, że za jakiś czas przyniesie mi to, yy, przyniesie mi to korzyści, przyniesie mi to korzyści. I te korzyści mogą być y, emocjonalne. One nie muszą pokazywać się typowo materialnie. Zresztą nawet tutaj nie ma y, karty, która mówi nam o materii. Nie ma tutaj denarów. Ale y, tutaj też y, mam takie odczucia, jakbyście chcieli y, skomunikować się z kimś, otworzyć się przed kimś, y, poprosić o radę, o pomoc jakąś. Być może w karcie kochanków o to mi chodzi, że, że tutaj właściwie no, to jest karta bliźniąt, więc ona mówi o komunikacji. O tym, żeby z kimś to może skonsultować. Z kimś to może skonsultować. I ostro postawić na swoim. Po prostu odejść, zostawić wszystko za sobą. I rzeczywiście mogą to być sytuacje, kiedy odchodzicie od kogoś, kogo, z kim do tej pory byliście związani, ale czujecie, że taką macie potrzebę, że to dobrze wam zrobi. Albo też odcinacie się od jakichś sytuacji, które do tej pory były dla was niejasne. I teraz nagle coś was olśniło i stwierdziliście, o nie, do widzenia, koniec z tym. Może tak być. Oczywiście życzę Wam y, takiego odcinania się y, od y, manipulantów i, i ludzi toksycznych. I życzę Wam też podjęcia odpowiedniej decyzji, która właśnie będzie służyła Wam. Tak jakby nie patrzcie na nikogo innego, Może, może to dziwnie zabrzmi, ale nie patrzcie na nikogo innego. Spójrzcie na to, co wy czujecie i to, na to, co wam jest potrzebne. Nie róbcie czegoś tylko po to, żeby wszyscy nadal mogli myśleć o Boże, bo ta panna jest taka poukładana i ona jest taka solidna i rzetelna. Będę jeszcze bardziej solidna i rzetelna, jak pokażę, jak pokażę, że pewnych rzeczy ze mną nie można. Że nie dam sobie, że tak powiem, nasrać na głowę. No brzydko to zabrzmiało, sorry. I na przekór wszystkiemu i wszystkim pokażę, że umiem, że potrafię, że jestem tego godna, godzien i yy, jestem w stanie to zrobić. Nawet jeśli nie do końca się z tym zgadzam, ale wiem, że to przyniesie mi jakiś rezultat i korzyść w przyszłości. I tak jak mówię, te korzyści mogą wynikać typowo yy, z typowych pobudek emocjonalnych. Z typowych pobudek emocjonalnych. Tutaj jest unikanie kłopotów, mi się wydaje. Unikanie kłopotów za wszelką cenę. Kochani, to by było wszystko z mojej strony. Życzę Wam, tak jak powiedziałam, udanego tygodnia. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.